Wow, to mój pierwszy dzień w pracy sprzątaczki na blockstarplanet. Dzień dobry, Deksie. Tutaj mi właśnie on wynajął na sprzątanie tego świata, ponieważ zauważyłam, że w Nexusie jest naprawdę dużo śmieci i trzeba je posprzątać. No i niestety no niektórzy gracze nie zbierają tych śmieci, więc Dex wyja- wynajął mnie jako sprzątaczkę i będę sprzątała różne światy na blockstarplanet. Więc zostawcie na początek sprzątaczkową łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, czy lubicie sprzątać na blockstarplanet albo na przykład u siebie w domach. Kliknijcie sprzątaczkowe subskrypcje, będzie mi bardzo miło. Oraz nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo dzwoneczek jest bardzo ważny. A teraz możemy przechodzić do odcinka, ale najpierw Mikalowe intro. No dobrze, no dobrze, dobra, to muszę tutaj skoczyć, uwaga. A, dobrze, jestem. Okej, okej, dobra, muszę zbierać śmieci. Jestem tutaj sprzątaczka. Taki jest mój look. No tak sprzątaczkowo wyglądam, taki mam właśnie tutaj wdzianko. Yy, więc yy, szukamy jakichś śmieci, niestety to jest zanieczyszczone. Tu mamy jakieś kryształy, ale kryształy nie są, nie są zanieczyszczone. Tylko właśnie tutaj Nexus jest bardzo zanieczyszczony, więc spróbujmy sobie znaleźć jakiś śmieć. Bo naprawdę trzeba tu uczyć, naprawdę tu jest tak nieładnie. Patrzcie, jaki tu jest syf. Patrzcie, jaki tu jest syf ludki, naprawdę, no. Patrzcie, o, mamy pierwsze pusta puszka. Super, czyli już sprzątałam puszkę i teraz zobaczmy sobie w tworzeniu. Mogę właśnie te śmieci oddawać do właśnie oddawarki, niszczarki tych śmieci, żeby było tutaj czyściej. Wow, podniosłam w powietrzu plastikowe śmieci, no bo niestety nad powietrzu są plastikowe śmieci. Czy gdzieś tu jeszcze jakiś plastikowy śmieciek jest? Niestety to jest dla V I P-ów, więc tam nie mogę sprzątać. Tam są sprzątaczki V I P-owe, wynajęli. Ale muszę tutaj też szukać właśnie tutaj po Nexusie, bo tu nie mam V I P-a, nie daje mi V I P-a. A mam nadzieję, że mi dadzą, potem też będę sprzątać. O, kolejna puszka! O nie, telefon mi chyba napisał, czekajcie, napisał mi Dex May Fly. Dobrze mi idzie, super. Dobra, fajnie, dziękuję ci, Dexik. Będę chyba mieć podwyżkę. Yy, dobrze, zobaczymy, co tu będzie jeszcze, halo. Chyba tu już nic nie będzie. Czekajcie, tu jest czysto, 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 czysto i czysto. Dobra, tu mi się wydaje, że jest czysto w tym Nexusie, więc idziemy na inne czaty sprzątać. Może na przykład tutaj właśnie na ten popularny czat. Yy, tutaj jest dużo domków, naprawdę ma tutaj dużo dzieci i tutaj dużo dzieci, więc muszę uważać. No muszę uważać, żeby po prostu się nie potknąć o jakąś puszkę czy śmieci. Okej, jesteśmy, mamy bardzo ładne domki. Mamy fioletowy, niebieski, różowy oraz taki żółty. A na, na dragu ktoś butelkę zostawił, halo, buteleczko, muszę cię zabrać, czekajcie. Yy, dobra, muszę, dobra, sprzątaczka parkour master. Yy, dobra, jestem. Bo liściu, o nie spadnij, sprzątaczko, yy, jestem, dobrze. I butelka, i siup, i sprzątamy, super, mam pustą butelkę, jest cudownie. A teraz muszę jakoś z tego dachu zejść, ojejku, jak mam zejść, pomocy?
Witam dzieci, witam dzieci, ja tu sprzątam, ale nie, nie jestem małpą, tylko po prostu to wiecie, ale ładne liski. No zadbany lisek, gwiazdeczka. Ładny, ładny. Szukam pani albo pana, no niestety, no ja jestem już dosyć, dosyć taka, wiecie, no ja tutaj nie, nie szukam miłości. Ja tu mam swojego męża sprzątacza, który też ze mną sprząta czasami. Dobra, patrzmy w ten ogród, ogród tej, to nie, to nie jest ogród, to taki plac zabaw. Tu ma być coś tutaj nieładnego, więc tu trzeba oczywiście sprawdzać, żeby nie było tutaj rzeczy jakiś, coś nie będzie, bo tam jest kryształ, ale tam, o, metal zdobyłam, super. No halo, o dobra, obczajmy sobie domki, czy na pewno nie ma syfu w nich? Dobrze, no tutaj, no czyściutko, bardzo czyściutko, czyli tu może nie ma na tych regałach, czy są zakurzone? No troszeczkę zakurzone są, więc musimy sprzątać. Wsiu, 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 sprzątamy. Wsiu, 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 wsiu. O, i teraz wyglądają o wiele ładniej, tak śnią po prostu. Ale jeszcze musimy kolejną półkę. Wsiu, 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 wsiu. O, i kolejną półkę. Wsiu, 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 wsiu. O! Silna gwiazda dała torcik. Muszę sprawdzić, gdzie jest torcik. Ja bym chciała sobie zjeść torcika. A przy okazji patrzymy, czy tutaj... O, te drzewa bardzo ładne. Mhm. A gdzie jest torcik? Dobra, zobaczmy sobie może domki. O, tu domki. O, to mają torcik. Wy macie urodziny? Halo, chyba młody diament ma urodziny, więc sto lat, sto lat. Niech żyje diament nam. Dobra, też sobie zjem. O, mm, ale dobry torcik, bardzo dobry. No tutaj, o, nie, dobra, czyściutko, czyściutko. Widać, ładnie zadbają ten domek. O, ziemia, ziemię zdobyłam. No kurczę, tu nie ma, no wszystko jest zadbane. No ja tu chciałam sprzątać, tu mieć... Znowu Dex mi napisał. No rusz się, kobieto, co ty robisz? No ale, jejku, no Dex, no co ty odwalasz? No ale no, to jest to czysto, co mam zrobić, no? Na tym czacie jest tutaj właśnie czysto. Hmm, czekajcie, muszę teraz szukać. Dobra, szukamy uważnie, szukamy uważnie. Zwracam na wszystko uwagę, czy tu jakiś śmieć jest, no halo. Jeżeli nie będzie jakiegoś śmiecia, no to będę musiała opuścić, no bo no najwidoczniej jest bardzo czysto, a może w tym budynku. Halo, budynek, czy masz jakieś śmieci? No nie. A może w drugim pomieszczeniu, czy masz śmieci? No też nie. No bo może idziemy na jakiś inny czas, gdzie będzie bardziej zanieczyszczone. O, klub nocny to może być coś dobrego, ponieważ no wiecie, no klub nocny nie kojarzy z czymś bardzo czystym, więc sprawdzimy sobie to. Jestem na dachu! I patrzcie, ile tu śmieci! Patrzcie, co oni robią ci ludzie, że oni wyrzucają na dachu tyle śmieci. Trzeba to posprzątać. O, pustą buteleczkę, ładnie, ładnie. Dobrze, kolejne. Och, pusta puszka, no. O, Malisa, dzień dobry, witam serdecznie panią, tutaj zbieram, sprzątam. A co, ty chcesz mi pomóc, Malisa, Malisa, czy co? Ja nie wiem, czy ona chce mi pomóc? O, dziękuję, nowa sprzątaczka, coś, nie wiem, halo, Melisa, zatrudniasz na sprzątaczkę, a czekaj, muszę doskoczyć.
Ugh, jestem! Dobra, mam śmiecia. Mam śmiecia, dobrze. Czy jakiś kolejny? Chyba tu żadnych nie ma, ale jestem na dachu. O, tam chyba jest księżyc, więc bardzo fajnie. Tutaj muszę znaleźć... Gdzie jest tutaj wejście do tego? O nie, tutaj nie. O, butelka, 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 butelka. Ktoś rzucił butelkę. Muszę ją pozbierać, szybko. Mam. Dobrze, pięknie. Ale problem jest w tym, ludki, że jak mam tam lżej. Dobra, poczekajcie, musimy się po napisach śpiąć, uwaga. Okej, dobrze, jesteśmy. Teraz gdzie będzie tutaj, zresztą gdzie. Jest! Okej. I teraz tutaj. Ha! Dobra, jestem. Czy tu jest coś tutaj brudnego? Halo, jakieś samochody, spaliny, nie wiem. Wbijamy do klubu nocnego, wbijamy. O, jak tu jest chwili. Pustą puszkę trzeba zebrać. Okidoki, to mam kryształki, czy tam jest czysto? Tu, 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 o, dobrze, o, dance, aj, aj, na, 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 na. Oj, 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 co to za tańce na róże tu mają być? O, nieładnie, co to ma być za nielegalne rzeczy? Co to ma być łóżeczko? Choć łóżeczko ładnie pościelone, bardzo ładnie pościelone łóżeczko. To muszę przyznać, bardzo ładne. Ale te rury, ciekawe do czego służą, naprawdę nie wiem do czego służą, troszkę podejrzane. Nie rozumiem, czemu w ogóle jest fontana z lawy? Dziwne. Czy tam się pali ludzi? A może lepiej nie będę o tym myślała, może lepiej nie. Hmm, dobra, zobaczmy kible, kible, zobaczmy, dobra. Mamy, z lewej mamy dosyć czyste. Y, halo, czy ktoś tutaj y, załatwia się? Halo? Halo? Czy tutaj? Nie, no chyba puste. Puste, troszkę nie powinnam zaglądać w takie rzeczy, no ale trudno. Okej, kibel, czy jest czysty? Yy, ale śmierdzi gównem, dobra. A mamy tu? Dobra, to jest naj, no, ciężka robota, ludzie. To naprawdę jest bardzo ciężka robota, bo się strasznie męczy, jeszcze tak śmierdzi tym gównem. Yy, to jest po prostu straszne. Dobra, tutaj. Yy, dobrze, tutaj nic nie ma. A tu? O, jest śmierdzi gównem. Dobra, muszę opuścić to. Teraz do męskiej muszę iść. <coughs> Hmm, chyba nie będę wchodziła, bo się wstydzę. Ale no widzę, chyba tam jest czysto. Dobra, to ja nie będę już tam wychodzę z tego wychodzę z tego klubu. Wydaje mi się, że tu jest czysto. Może dom dziecka, bo wiecie, no dzieci potrzebują naprawdę dużo miejsca, potrzebują y, czystości, więc postaram się im to zapewnić. A gdzie ja się zrespiłam? Halo, halo, czy są jakieś tu śmieci? Byłam, był, byłabym bardzo wdzięczna na jakiś śmieć, bo tu muszę, muszę szukać, żeby tu nie było, żebym coś przegapiła. Bo jak przegapię, to nie będzie dobrze. Dobra, tu ładna dróżka jest ładnie, idzie do góry. Dobrze, dobrze. O, żaczek i Juleczka, ładnie. Mm, Przemek, mm, Ola, mm, i Morek. O! Ale, ale, miałaś, ale mają brudne zwierzaki, patrzcie. Butelki z nich wyskakują, wyskakują. No naprawdę bardzo brudne zwierzaczki. Okej, co tu my mamy? To jest dom dziecka. Tu są zapisy dzieci. Tu na, na, na szczęście jest czysto, dobrze. A tu ma się zacząć już horror. Czyli tu będzie coś brzydkiego, zobaczmy. O, no, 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 no ładne stoliczki. Tutaj o, torcik będą jeść dzieci, no dobrze, dobrze. O, muszę tu przejść, dobrze, obsługa.
Tu na szczęście jest czyściutko, więc idziemy sobie na kolejne tutaj pokoik, bo musimy sprawdzać, bo jestem zatrudniona, że niedługo mi się kończy praca, bo już naprawdę jest dosyć późno i dosyć długo to zwiedzam. Ale ładne huśtawki, ładniutkie bardzo, piaseczkownica. Okej. Czy tutaj coś nie ma? No chyba tutaj będzie w ogóle nic jak mają śmiecić butelkami. Może butelkami, no to nie wiem, no. Zobaczymy. Okej, wchodzimy. Wchodzimy tutaj do góry. Mm, dobrze. I tu ma się zacząć piekło, bo tu mogą być jakieś śmieci. Dobrze. Cichutko, dobra. Kolejny pokoik, kolejny, kolejny. Uwaga, badamy otoczenie. Badamy, badamy, badamy. O, nawet ktoś ma telewizję, ale dobre dziecko, dobra. Badamy kolejny pokoik, biały teraz. Ale bardzo ładny, taki nowoczesny. O, to chyba kolejny pies. Dzień dobry, dziew-, dziec-, dziecko, jak tam u ciebie? Bardzo masz ładny pokoik, bardzo zadbany, więc yy, papa. Dobrze, tu mamy W C, toalety, no zobaczymy. No tu naprawdę jest czyściutko, no o co chodzi? Ja to się spodziewałam, że będzie syf, harmonia i syf. A tu jest po prostu czyściutko, naprawdę, no. Po co oni mnie zatrudniali do tej pracy? Tylko w Nexusie jest syf. A tak to jest dobrze, dobra. Y, toaletka. Dobra, tu czyściutko, tu czyściutko oraz tak samo chyba tu czyściutko, dobra. Ale może pójdziemy na Nexus, bo tam jest o wiele, o wiele ohydnie. Myślałam, że w Nex-, myślałam, że w Nexusie jest mm, źle, ale jednak, czy jest dobrze, ale tu jednak jest źle. I patrzcie. Wow, ziemia plus pięćdziesiąt. O, widzicie, ale syfią, butelka, butelka. Naprawdę, no, Nexus jest zanieczyszczony, trzeba go ciągle sprzątać. No patrz, jak butelki rzucają. Butelka tutaj kolejna, sprzątamy. O, widzę tam butelkę, tam widzę butelkę, trzeba ją zebrać. Mamy ją zebrać, idziemy, hop, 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 hop. Oj, Adele, chyba kolejna sprzątaczka, bardzo wam dziękuję, no bo tak naprawdę niektórzy też sprzątają oczywiście, nie mówię, że każdy nie sprząta, no bo niektórzy też się pytają, ale dużo osób niestety nie sprząta i to jest smutne. Dobrze, czy patrzcie, jest jaki to jest śmieć na horyzoncie, halo, śmiecik, tam jest puszka, puszka, go, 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 go do puszki, go do puszki, sprzątamy, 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 gdzie jest ta puszka? Jestem ślepa jakaś, no. Tu jest puszka jakaś, dobra. Yy, ała, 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 ale to bolało. Gdzie jest ta puszka? No gdzie jest ta puszka? Ha, śmieć, śmieć, latający śmieć, dobra, trzeba się spiąć. Okej, muszę tu skoczyć. Ma tutaj. Jestem. Pięknie. Gdzie on jest? Halo, jestem ślepa jakaś. Dlaczego tych śmieci nie ma? Teraz znikły, no ktoś to posprzątał. Puszka, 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 sprzątamy, sprzątamy, sprzątamy. Jestem. Puszeczka jest. O, tu jest śmieć latający. Tu jest latający śmieć. Trzeba go sprzątnąć. O, uwaga. Ja się boję. Gdzie ja zginę?
O Jezu, jak to bolało, ała, moja noga, ała, ała, ale boli, a. I muszę, muszę zadzwonić do Dexa, muszę zadzwonić, dobra. Pik, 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 dzwonimy. Halo Dex, złamałam nogę, bo zbierałam śmieci z, pod, z powietrza i po prostu mnie teraz boli noga. Czy mogłabym już skończyć pracę? Tak? Dobrze, super, dziękuję panu, to widzimy się jutro. Super, dobrze. Dex mi powiedział, że mogę skończyć pracę, więc się bardzo cieszę. Więc teraz idę do swojego domku. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to kliknijcie łapki w górę, subskrybuj na kanale, na kanale Mikołaja wraz z dzwoneczkiem. No i żegnam się i pa pa!